Naprawdę, ponieważ na ławce widzimy Pirulo, na ławce widzimy również Husajna Balicia, czyli zawodników, którzy mieli decydować o tym, jak ŁKS w tym sezonie będzie grał.
Wybija głową Casio. Złapał futbolówkę Antoni Młynarczyk. Schodzi do środka młodzieżowiec. Młynarczyk, świetne zagranie! Trafiła piłka w słupek. Po uderzeniu.
Pogoni Siedlce, zobaczmy jeszcze raz, ale musi to skierować do siatki.
No naprawdę bliska odległość. Centymetry tutaj dzieliły. Błąd w przyjęciu, ale ogólnie jak na razie niezbyt dobre decyzje podejmuje na boisku młodzieżowiec. Demianiuk znowu wchodzi w pole karne. Demianiuk, ależ położył obrońcę. Demianiuk, jakim cudem! To jeszcze nie jest 1-0 dla Pogoni, ale spalony.
Na korzystny rezultat.
Tak. No, niewiele brakowało, mam wrażenie. Podobnie jak przy tej poprzedniej sytuacji, gdzieś tam na granicy spalonego Cezary Demianiuk. Tym razem jednak podniesiona chorągiewka, ale tutaj jak profesor położył Gila. No ale chyba odszedł z warty w odpowiednim momencie, bo jak na razie nie jest to zbyt dobry sezon dla również spadkowicza z Ekstraklasy. Głowacki, mocne dośrodkowanie, jest strzał, jest gol! Kapitalnie to rozwiązali. Stefan Feiertag trafia do siatki i w 40. minucie ŁKS obejmuje prowadzenie.
I właśnie tyle kosztuje odrobina nieuwagi Pogoni Siedlce, którą naprawdę chwaliliśmy dzisiaj za grę w defensywie. Zobaczmy, ile miejsca po lewej stronie miał Głowacki, żeby dobrze dośrodkować. Tak naprawdę Krzyżak no, pozwolił mu na wszystko w tej akcji, a Feiertag po raz kolejny, już trzeci raz w tym spotkaniu, złapał plecy obrońcy, świetnie wyszedł i tym razem się nie pomylił.
Wszystko w tej akcji było idealne, zarówno to dośrodkowanie Głowackiego bardzo mocno. Próbował Arasa wejść na szybkości, na dryblingu w pole karne. Dobry przechwyt, jest faul, jest żółta kartka. Kto w tej sytuacji przewinił?
Myślę, że zawodnik Pogoni Siedlce.
Tak, tylko o personalia mi chodziło. 3 minuty doliczone do pierwszej połowy. Widzimy, że nie podnoszą się z murawy ci, którzy ucierpieli w tej sytuacji. Wcześniej Szuprytowski i Milasius byli karani przez sędziego żółtymi kartkami. Połowy. No właśnie, o to mi chodziło, bo to Milasius faulowy strzał broni Pruchniewski, jeszcze powalczył tam Młynarczyk z problemami Krzyżak.
Groźny.
Teraz oddalone zagrożenie, no a jednak nie, proszę bardzo, Głowacki, to jest miejsce na środkowanie, jest strzał, jest gol, 2-0. Kapitalnie rozpoczyna się druga połowa dla ŁKS-u, Andreu Arasa trafia do siatki.
Świetne wejście ŁKS-u w drugą połowę. Zrobili dokładnie to, czego wszyscy przy Aleja Unii od nich oczekiwali, czyli momentalnie stłamsili przeciwnika, wykorzystali przewagę jednego zawodnika. Kolejna asysta Piotrka Głowackiego i powiem szczerze, to nie był przypadek. Fantastycznie wypatrzył Arasę, ten dopełnił formalności. No i tak jak przed chwilą wspominałem, nie chciałbym, żeby tak było, natomiast wydaje mi się, że ten mecz jest...
No i Demianiuk show ponownie na lewej flance. Cezary Demianiuk, co tym razem wymyśli? Demianiuk schodzi. No i czy to będzie rzut karny? Tak jest! 57. minuta, wywalczył jedenastkę Cezary Demianiuk. No co to jest za gość? Naprawdę wszystko robi samemu i robi to fantastycznie.
Pozwolić poczuć Pogoni, że ma jeszcze jakieś szanse na punkty. No nie, tutaj ewidentnie Arasa wpadł w Demianiuka.
Wszystkiego, który stał w nieodpowiednim miejscu. Demianiuk bierze rozbieg. Cezary Demianiuk broni Bobek, nie będzie dobitki. Kapitalna interwencja Aleksandra Bobka, który wraca do składu ŁKS-u. Wraca w jakim stylu? No i właśnie.
Jak i teraz w drugiej przy tym rzucie karnym fatalnie uderzona jedenastka przez Demianiuka. Nie wiem, co chciał zrobić, wyglądało to troszeczkę na próbę podcinki, ale po ziemi.
Bardzo lekki strzał. A teraz jeszcze akcja Siedlczan. Okusami. Demianiuk. Cezary Demianiuk, dogranie w pole karne i spada piłka pod nogi Zinkiewicza. Zinkiewicz broni Bobek, ależ kapitalna sytuacja. Świetnie też tu zachował się Zinkiewicz. To nie...
Piłkę do siatki, więc myślę, że za ten mecz, pomimo tego, że doceniamy Aleksandra Bobka, to jednak Piotrek Głowacki.
Doceniamy Aleksandra Bobka, doceniamy Piotra Głowackiego, doceniamy też oczywiście Cezarego Demianiuka, który dwoił się tutaj i troił.